Witam serdecznie. Z tej strony Piotrek Zagórowski. Ja na co dzień prowadzę podcast Tato na Wyspach Magis, jak również blog tatonawyspach.co. W swoim blogu i w swoim podcaście staram się odpowiedzieć na pytanie, czy bycie tatą może się przydać w pracy oraz czy bycie liderem w pracy może się przydać w byciu tatą. A dziś biorę udział w organizowaniu podcastowego Dnia Dziecka. Ten Dzień Dziecka, jak również poprzednie, jest bowiem wyjątkowy. Twoi ulubioni podcasterzy nagrali wiersze, a wiersze te były na tyle łobuzerskie, że zamiast siedzieć grzecznie na swoim miejscu, rozbiegły się i pochowały w różnych podcastach. Czy pomożecie nam je wszystkie znaleźć? Ja przygotowałem dla Was bajkę autorstwa Ewy Szelburg-Zarembiny, a bajka ma tytuł Bajka o gęsim jaju, raku nieboraku, kogucie pijaku, kaczce kwaczce, kocie mruczku i psie kruczku. Był za wsią lasek, pod laskiem piasek, na piasku chata, a w chacie gęś siodłata. Zniosła ta gęś jaje. Przez 2 dni tak było, jak było. Trzeciego dnia się zmieniło. Poszło to jaje na wędrówkę. Tur, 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 po drodze się toczy, to tu, to tam, wyczeszcza oczy, spotkało raka nieboraka. Rak nieborak przystaje. Dokąd się toczysz, jaje? Na wędrówkę. Pójdę i ja z tobą, jak mnie weźmiesz ze sobą. Chodź, raku nieboraku. I poszli. Tur, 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 szlap, szlap, szlap. Wędruje gęsie jaje z rakiem nieborakiem. Idą, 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 spotkali kogutka piejka. Kogutek piejak przystaje. Dokąd się toczysz, jaje? Na wędrówkę. Pójdę i ja z tobą, jak mnie weźmiesz ze sobą. Chodź, kogucie piejaku. Człap, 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 szłap, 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 tur, tur, tur. Wędruje gęsie jaje z rakiem nieborakiem, z kogutkiem piejakiem. Idą, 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 spotkali kaczkę kwaczkę. Kaczka kwaczka przystaje. Dokąd się toczysz, jaje? Na wędrówkę. Pójdę i ja z tobą, jak mnie weźmiesz ze sobą. Chodź, kaczko kwaczko. Klap, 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 człap, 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 szlap, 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 tur, tur, tur. Wędruje gęsie jajo z rakiem nieborakiem, z kogutem piejakiem i kaczką kwaczką. Idą, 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 idą. Spotkali kotka mruczka. Kotek mruczek przystaje. Dokąd się toczysz, jaje? Na wędrówkę. Jak mnie weźmiesz ze sobą, pójdę i ja z tobą. Chodź, kocie mruczku.
Kic, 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 klap, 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 człap, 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 szlap, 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 tur, tur, tur. Wędruje gęsie jaje z rakiem nieborakiem, z kogutkiem piejakiem, kaczką kwaczką, z kotkiem mruczkiem. Idą, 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 idą. Spotkali pieska Kruczka. Piesek Kruczek przystaje. Dokąd się toczysz, jaje? Na wędrówkę. Pójdę i ja z tobą, jak mnie weźmiesz ze sobą. Chodź, piesku Kruczku. Hyc, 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 kic, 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 klap, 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 człap, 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 szlap, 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 tur, tur, tur. Wędruje gęsie jaje z rakiem nieborakiem, z kogutkiem piejakiem, z kaczką kwaczką, z kotkiem mruczkiem i z pieskiem kruczkiem. Idą, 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 idą. Zmęczyli się, spocili, spać im się chce. Napotkali chatkę w lesie. Tu będziemy nocowali, powiada gęsie jaje. Ano dobrze. W progu położył się pies Kruczek, za piec wlazł kotek Mruczek, kaczka kwaczka weszła do przetaczka, kogut piejak tam, gdzie kaczka. Rak nieborak nurknął do cebrzyka, a gęsie jaje, niewiele myśląc, tur, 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 do popielnika, bo tam najgoręcej. Usnęli, śpią. Aż tu co się dzieje? Szli przez ten las złodzieje. Czterech było piechotą, a piąty na koniu wiózł srebro i złoto. Idą, idą, jedzie, jedzie, jeść im się chce, pić im się chce. Zobaczyli chatkę w lesie. Zobaczyli, przystanęli. Przystanęli, poszeptali. Tu będziemy nocowali. I tak pięciu tych złodziei weszło oknem po kolei. Usłyszał kogut piejak. Wyskoczył z przetaka. Obudził kaczkę kwaczkę. Kaczka kwaczka obudziła raka nieboraka. Rak nieborak obudził kotka mruczka. Kotek mruczek obudził pieska kruczka. I huzia na złodziei, rach ciach nożyczami, kot drap pazurami, pies ceba zębami, kogut krzyczy, dawaj go tu! A kaczka? Tak, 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 zetrzemy ich na drobny mak. Gęsie jajo usłyszało, na podłogę się sturlało. Trzask, prask, podłoga jękła, skorupka na gęsim jaju pękła i wyskoczył siodłaty gąsiorek. Gąsiorek syknął. Css, css, co tu się dzieje? Ale złodzieje już byli daleko, za siódmą górą, za dziesiątą rzeką. A w takim strachu umykali, że skarby porzucali. Wstało słonko nad lasem i dziwi się tymczasem. Ho, ho, ho!
Ktoż to idzie drogą, noga za nogą? Idzie siodłaty gąsiorek, niesie brylantów worek. Za gąsiorkiem rak nieborak, za rakiem nieborakiem kaczka kwaczka z kogutkiem piejakiem. Za nimi kot mruczek, za mruczkiem pies kruczek, wszyscy piechotą, niosą srebro i złoto. Dokądże tak wędrują? Do tej wsi, gdzie lasek, pod laskiem piasek, na piasku chatka, a w niej gęś siodłata. Tam spoczynku użyją, najedzą się i napiją, jeszcze przed niedzielą pomiędzy biedotę srebro i złoto podzielą. Jak co roku naszą akcją staramy się wesprzeć jakieś dobro. Tegoroczny Podcastowy Dzień Dziecka wspiera zbiórkę na rzecz Julka Świdurskiego. Więcej informacji o tym chłopcu i dlaczego potrzebuje on wsparcia znajdziecie na stronie www.facebook.com/Julek Nasze Waleczne Serce. Zapraszam, żeby tam wejść i wesprzeć walkę tego chłopca z przeciwnościami życiowymi. Link do tej strony, jak również link do strony zbiórki znajdziecie w notatkach do tego odcinka. A ja tymczasem żegnam się z wami. Pamiętajcie o tym, żeby znaleźć wszystkie podcasty, które dzisiaj zostały opublikowane i powędrowały do różnych podcasterów. Trzymajcie się, na razie, pozdrawiam was magisowo, cześć!
Lokomotywa marzeń przybywa, dokąd jedziemy, jeszcze nie wiemy.